Witajcie. Zwierzęta są integralną częścią życia wielu ludzi. Zwierzęta są bardziej oddane swoim właścicielom niż można sobie wyobrażać. Pupile czasami zachowują się jak superbohaterowie i pomagają ludziom w trudnych sytuacjach. Czasami muszą nawet ryzykować własnym życiem i udowadniać, że najbardziej kochają swoich właścicieli. A w dzisiejszym odcinku zobaczycie właśnie takie zwierzęta. Na tym filmiku z Filipin dwa jamniki dzielnie stawiają czoła próbom włamania się kobry do domu. Odważne psy wiedzą, że w domu są właściciele, w tym ich roczny syn. Psy na przemian atakują jadowitego węża z różnych stron, ale ten desperacko stawia opór. Walkę jednak wygrywają jamniki. W zaciętej bitwie udaje im się wykończyć gada. Niestety jeden z psów nie przeżył ukąszenia, a drugi częściowo stracił wzrok. Oto podobna historia. Mężczyzna siedział na werandzie swojego domu i odpoczywał. Ten dzień mógłby być jego ostatnim, gdyby nie wierny pies, który na czas zauważył, że do pana zbliża się niebezpieczny wąż. Na szczęście, w przeciwieństwie do poprzedniego zdarzenia, to skończyło się dobrze. Pies uniknął jadowitego ukąszenia, a wąż wkrótce odpełzł. Puma to bardzo niebezpieczne zwierzę, bezwzględny drapieżnik, którego boją się ludzie i wiele zwierząt, ale nie te odważniaki. Psy zobaczyły, że puma zakradła się na działkę ich właściciela. Widocznie szukała jedzenia, a w tym celu mogła się nawet wedrzeć do domu, w którym przebywał ich pan. Psy nie pozwoliły jej tego zrobić. Otoczyły pumę, wypędziły ją z podwórka i przepędziły w siną dal. To one zdobyły przewagę, a puma, jak niepyszna, uciekła. Ta sytuacja miała miejsce na jednej z amerykańskich stacji benzynowych. Uzbrojony napastnik chciał obrabować pracownika stacji benzynowej. Wybrał na to zły dzień, ponieważ ten akurat przyprowadził ze sobą niebezpiecznego psa stróżującego. Wyczuwszy niebezpieczeństwo, pies zaczął bronić swojego pana. Oczywiście do rabunku nie doszło. Mężczyzna powiedział, że pies tak się podekscytował, że trzeba go było potem długo uspokajać. Z takimi obrońcami nie ma się czego bać. To nagranie jest wyreżyserowane, ale wiedzą o tym tylko ludzie, a nie pies. Na filmiku widać, że nieprzyjaciel rzekomo atakuje dziewczynę, a jej pies bez wahania rusza na ratunek swojej pani. Gdy tylko mężczyzna podbiega do dziewczyny, owczarek chwyta go za ramię, na szczęście pod rękawem ma ukrytą osłonę. Bez niej doszłoby do poważnych obrażeń.
Psy są w stanie ratować ludzi nie tylko podczas ataku wroga. Film ten pokazuje, jak psy mogą pomóc swoim właścicielom, którzy mają skłonność do ataków padaczki. Pies kładzie się pod głową właścicielki i tworzy miękką poduszkę, aby ta nie zrobiła sobie krzywdy. Te zdjęcia są najprawdopodobniej inscenizowane, ale jesteśmy pewni, że podczas prawdziwego napadu ten wierny przyjaciel zrobiłby to samo i uratował swoją panią. Owczarki to wspaniałe psy. Są doskonałymi stróżami, dzielnymi pomocnikami funkcjonariuszy prawa, a także wspaniałymi obrońcami. Zobaczcie, jak ten odważny i lojalny pies chroni małą dziewczynkę. Ilekroć operator próbuje się do niej zbliżyć, pies agresywnie szczeka i pokazuje, że jest gotowy do walki o dziecko do samego końca. Z takim opiekunem ta mała dziewczynka na pewno nikogo nie musi się obawiać. To niefortunne zdarzenie miało miejsce w Kanadzie. Kobieta zemdlała na poboczu drogi podczas spaceru ze swoim zwierzakiem. Pies nie potrafił sam ocucić właścicielki, więc zadziałał bardzo mądrze. Wyskoczył na drogę i zablokował przejazd ciężarówce, pokazując kierowcy, że potrzebuje pomocy. Kierowca rzeczywiście stanął na widok dziwnie zachowującego się psa, wysiadł i pomógł kobiecie. Następnie pies przyciągnął uwagę przechodzącej obok kobiety, a sam pobiegł do domu, aby wezwać na pomoc rodzinę swojej pani. Można śmiało powiedzieć, że pupil nie tylko ochronił swoją właścicielkę, ale uratował jej życie. A ten bezpański pies przyczepił się do dziecka na progu domu i wcale nie miał przyjaznych zamiarów. Ostro szczekał i czuć było, że zaraz rzuci się na chłopca. Na szczęście w pobliżu był jego wierny przyjaciel. Gdy agresor zbliżył się do dziecka, z domu wyskoczył puszysty kot i odważnie przegonił nieproszonego gościa. Kiedy gęś zaatakowała tego człowieka, do akcji natychmiast wkroczył jego pies. Pupil zachowywał się jak najbardziej profesjonalnie. Nie tylko chronił swojego pana przed ingerencją irytującego ptaka, ale też nie uczynił krzywdy samemu ptaku. Mimo potężnych szczęk psa, szyja gęsi pozostała nienaruszona. Kiedy właściciela broni pies lub kot, wcale nas to nie dziwi. Ale co z prawdziwie egzotycznym zwierzakiem takim jak słoń? Dwójka przyjaciół postanowiła się powygłupiać i wkręcić słonia, żeby zobaczyć jego reakcję. Na efekt wcale nie trzeba było długo czekać. Słoń pędem ruszył na ratunek właścicielowi. Tymczasem przyjaciel na szczęście zdążył uciec. I dobrze. Wyobraźcie sobie pędzącego na was olbrzyma.
A oto kolejna inscenizowana scena. Ten mężczyzna, który opiekuje się słońmi, postanowił zrobić przedstawienie i udawać, że tonie i nie może oprzeć się prądowi. Tak naprawdę wszystko było pod kontrolą, ale słoń o tym nie wiedział. Zwierzę natychmiast rzuciło się na ratunek swemu panu. Podbiegło do niego i wyciągnęło swoją trąbę, żeby tonący mógł się jej złapać. Przedstawienie okazało się satysfakcjonujące. Słoń uratował życie, a mężczyzna przekonał się o lojalności swoich pupili. Założyciel ośrodka rehabilitacji dużych kotów bawił się ze swoimi podopiecznymi. Mężczyzna siedział wśród białych lwów i pozostałych niebezpiecznych zwierząt, w tym lamparta. Coś przestawiło się w głowie drapieżnika, który rzucił się na swojego pana. Ale wtedy na ratunek rzucił się tygrys, który powalił lamparta, broniąc właściciela. Możliwe oczywiście, że chciał się z nim pobawić, a nie atakować, ale kto wie, co kryje się w głowach tych dużych, niebezpiecznych zwierząt. W tej rodzinie trwa prawdziwe święto, gdyż pojawił się nowy człowiek. W wózku leży nowonarodzone dziecko. Rodzice mają teraz wiele nowych zajęć, ale kot też ma nowe zadanie. Będzie musiał pilnować swojego małego właściciela i jak widać, kot radzi sobie świetnie. Nie pozwala nikomu zbliżyć się do maleństwa. A ten kot pilnuje starszego dziecka, a chociaż ta dziewczynka jest trochę większa, to nie można jej spuścić z oka. Na szczęście stale w pobliżu jest kot, który nieustannie krąży wokół, żeby dziewczynka nie upadła na twardą podłogę. Małe dzieci są bardzo ciekawskie i zawsze starają się poznać wszystko, w tym sprzęt A G D, który jest dla nich niebezpieczny. Ten dzieciak interesuje się piekarnikiem. Jeszcze nie wie, że lepiej nie otwierać drzwiczek, bo w środku może być bardzo gorąco. Kot najwyraźniej jest bardziej doświadczony i o tym wie. Dlatego nie pozwala maluchowi otwierać piekarnika i chroni go przed wszelkimi niebezpieczeństwami. To wszystko na dziś. Piszcie swoje opinie o dzisiejszym odcinku w komentarzach. Łapki w górę i nie zapomnijcie podzielić się naszym filmikiem ze znajomymi. Do zobaczenia wkrótce.